Właśnie jest godzina 18:05 i generalnie zaraz po 18:00, że tak powiem, zrobił się luz. <laughs> Ale tak do tej pory mieliśmy tutaj w punkcie sprzedaży bardzo dużo ludzi, dużo kobiet, ale też muszę powiedzieć, że też dużo dzieciaków, które po prostu chciały autografy, więc no fajna akcja, mega, mega mi się podobało. Tak, właśnie tutaj Daria się śmiała, że mnie chyba ręka boli od pisania, ale mnie tak naprawdę już boli od jazdy, bo ostatnio już zaczęliśmy trenować, ale co prawda nie na motorze żużlowym, tylko na krosach, kładach i po prostu na torze krosowym. No i właśnie teraz jestem świeżo po treningu i właśnie mamy parę dni przerwy i wyjeżdżamy wnet na tor, więc no też się cieszę, że po prostu w końcu doczekaliśmy się tych chwil. Pogoda jest świetna, więc po prostu musimy to wykorzystać na maksa.